Dzień dobry. Witam Was w kolejnym epizodzie serii o memicznych państwach, gdzie tym razem skierujemy się do Ameryki Łacińskiej, do kraju, który większość z Was zna i który całkiem nieźle trzyma się wśród memów, zarówno jako kraj memowany, jak i taki, który sam produkuje różnego rodzaju śmieszne obrazki. O jakim konkretnym kraju tutaj mówimy, to chyba domyślacie się po samej miniaturce, gdzie widać było przesłoniętą flagę. Chociaż w sumie nie wiem, czy jesteście we flagach aż tak dobrzy.
Za flaga?
Transgender.
A ta?
Izrael? <laughs> Grecja czy coś.
Ale chodzi tu oczywiście o Argentynę, sporej wielkości kraj znajdujący się w Ameryce Południowej. Domyślam się, że część z Was mogłaby tu pomyśleć o Brazylii, a to chyba przede wszystkim ze względu na ich obecność w grach online, gdzie w takiej Tibii to Brazylijczycy obok Szwedów byli największymi wrogami Polaków. Ja postawiłem tu jednak na ich sąsiadów, których najnowsza historia, jak również funkcjonowanie w internecie sprawia, że trzymają się całkiem mocno jako memowane państwo. Oczywiście większość z nas, myśląc o Argentynie, od razu pomyśli o piłce nożnej, gdzie od zawsze ekipa Argentyny była w tym sporcie bardzo dobra. Zresztą nawet teraz to w końcu oni są mistrzami świata, po tym jak pokonali w 2022 roku Francję w jednym z najlepszych meczów, jakie widziałem w życiu. Obecnie wciąż gwiazdą i jednym z najlepszych piłkarzy w historii jest Lionel Messi, ale ciężko mówić o nim jako o bardzo memicznej personie. Zupełnie inaczej sytuacja ma się z innym wybitnym piłkarzem z tego kraju, jakim był Diego Maradona, który jednak różnił się od Messiego ze względu na to, że to jeden z największych zadymiarzy w historii futbolu, zarówno podczas kariery, jak i po niej, więc ciężko byłoby ich ze sobą pomylić. Chociaż niektórym przychodziło to z łatwością.
I to jest cały Maradona. Jedno genialne podanie otwierające drogę do bramki Lavezzi. Maradona, a gdyby to inaczej przyjął.
Dość powiedzieć, że na długo zanim istniał VAR, to na mistrzostwach w 1986 w ćwierćfinale Maradona wpakował piłkę do bramy ręką, czego nie zauważył sędzia, a później w tym turnieju zdobyli oni puchar. Podczas swojej kariery lubił poimprezować, zdarzyło mu się też strzelać z wiatrówki do dziennikarzy, za co dostał 2 lata w zawieszeniu. Po zakończonej karierze stał się jednym z większych celebrytów w swoim kraju, w 2008 został selekcjonerem reprezentacji Argentyny i stał się jedną z większych gwiazd podczas mistrzostw w RPA 2 lata później, między innymi ze względu na interesujące rozwiązania na treningach. Raz na przykład stanął na bramce razem ze sztabem trenerskim i piłkarze mieli w nich strzelać z całej jepy. Przed tymi mistrzostwami ogłosił także, że jak Argentyna zdobędzie mistrzostwo, to przejdzie się na golasa po ulicy, no ale chyba nikt nie chciał oglądać takich pięknych widoków i na tym mundialu ekipa Maradony odpadła w ćwierćfinale, przegrywając z Niemcami 4-0. Zdecydowanie najbardziej memiczne jednak były jego wyczyny z trybuny kibiców z Mistrzostw Świata w Rosji w roku 2018, Kiedy Argentyna grała z Nigerią. Maradona był dosyć mocno nabuzowany, a szklane barierki trybuny, na której siedział, były widocznie ubrudzone mąką, basią albo tortową. Diego wydzierał się i pokazywał faki kibicom z Nigerii, aż w końcu sanitariusze musieli go wyprowadzić. Taki imprezowy styl życia nie posłużył jednak temu wybitnemu piłkarzowi, bo zmarł on w roku 2020, mając jedynie 60 lat. Normalnie zaczynamy od historii danego kraju czy regionu, no ale jednak piłka nożna ważniejsza, ale historii nie możemy też tu pominąć, bo niestety Argentyna nie popisała się swoją polityką po II wojnie światowej, kiedy do kraju tego uciekło sporo działaczy nazistowskich. Dlaczego akurat tam? No cóż, już przed wojną Argentyna należała do najbogatszych krajów na kontynencie i mieszkała tam całkiem spora grupa niemieckich imigrantów, którzy zakładali tam szkoły, wydawali swoje gazety. Po napaści Niemiec na Polskę to wielu tych Niemco-Argentyńczyków głośno popierało działania Adolfa, co doprowadziło nawet do tego, że w 1941 rząd argentyński przeprowadził śledztwo i doszedł do wniosku, że wielu Niemców w Argentynie finansowanych jest przez III Rzeszę i dążą do przejęcia władzy w kraju. Jednak na wiele się to nie zdało, bo w wyniku puczu wojskowego prezydentem został Juan Perón, który jawnie już sprzyjał Niemcom i na terenie Argentyny działało kilku tysięcy agentów niemieckich, co po wojnie ułatwiło lokowanie nazistów, którzy ukrywali się przed aliantami. Pojawiła się nawet słynna teoria spiskowa, że Führer przeżył oblężenie Berlina i miał uciec do Argentyny i się tam ukrywać. Mały happy end tego wszystkiego jest taki, że jednak część z nich wyłapał izraelski Mossad i zrobili co trzeba. I stąd właśnie powstał stereotyp, że jeśli jesteś Argentyńczykiem i dodatkowo masz niemiecko brzmiące nazwisko, to twój dziadek na pewno był wysoko postawionym nazistą. Wspominany Juan Perón doszedł do władzy w celu ratowania gospodarki argentyńskiej i jest to motyw, który powtarza się w tym kraju, bo Argentynę cechuje, że mimo bycia jednym z bardziej rozwiniętych krajów w swoim regionie, to co chwila bankrutują i mają ogromną inflację. Według mnie to wszystko wina tego, że Polsat przestał kupować telenowele typu Zbuntowany Anioł, które królowały u nas pod koniec lat 90. Powstał nawet żart, że jedną z pewnych rzeczy odnośnie Argentyny jest to, że na pewno zaraz zbankrutują. Ostatnia niewypłacalność kraju miała miejsce w roku 2022, więc mieszkańcy zaczęli szukać nowych rozwiązań, żeby w jakiś sposób sobie pomóc, a co może być lepszego niż nowy przywódca? Tą osobą okazał się być Javier Milei, kontrowersyjny ekonomista, który w październiku 2023 wygrał wybory prezydenckie. Zyskał on bardzo dużą popularność w internecie, bo nie gryzł się w język, dodatkowo stwierdził, że najlepsze co może być dla gospodarki kraju to mocna terapia szokowa, cięcie wydatków, obniżenie podatków, wszystko to co wolnorynkowcy lubią najbardziej. Poza poglądami gospodarczymi to Milei okazał się też być zadymiarzem, który nazwał swojego rodaka papieża Franciszka imbecylem. Ogólnie jego podejście do polityki zostało porównane do Donalda Trumpa.
Javierowi chyba niespecjalnie to przeszkadzało, bo podczas kampanii jego zwolennicy zaczęli nosić czapki z napisem Make Argentina Great Again, co jest oczywistym nawiązaniem do słynnego sloganu pomarańczowego pana. Milei rządzi w Argentynie już trochę czasu i czy jego terapia okazała się być pomocna? No cóż, patrząc się na inflację, to urosła ona od momentu, jak przejął on władzę. Z drugiej strony może być jeszcze za wcześnie, żeby oceniać jego prezydenturę, a ja sam osobiście nie znam żadnego Argentyńczyka, żeby się zapytać, kiedy było lepiej. Chociaż na pewno każdy by odpowiedział, że za Maradony to było nie to co teraz. No ale co może stać się złego? Najwyżej znowu Argentyna zbankrutuje, pewnie już się przyzwyczaili. Ale dobra, może czas pogadać o faktycznie konkretnych memach. Jednym z nich jest mający dużo wspólnego z Polską, czyli Polish Jerry. Jest to jeden z dank memów dotyczących Toma i Jerry'ego, gdzie stop klatka z jednego z odcinków ukazuje mysz w pozie przerażonej i zdziwionej. Mem ten pierwotnie nazywał się Qué verga, co z hiszpańskiego dosłownie oznacza co do kurwy. Za stworzenie mema odpowiadał użytkownik argentyńskiego serwisu ze śmiesznymi obrazkami Taringa o niku Moonchild16. Stworzył go w roku 2016. Memy z tego cyklu dosyć szybko dostały się na 4chana, skąd zawędrowały do polskiego internetu, gdzie zaczęły pojawiać się na jebździdy. I to właśnie fakt, jaką popularność Jerry zdobył na tej naszej polskiej stronce, sprawił, że w powszechnej świadomości internetowej przyjęło się, że jest to polski mem. Można powiedzieć, że w tym przypadku Polska przyjmuje internet, można traktować dosłownie. Co również ciekawe, to w Argentynie 8 czerwca obchodzony jest Dia del Colono Polaco, czyli Dzień Polskiego Osadnika. W polskim internecie można wyczytać, że od roku 1995 jest to święto narodowe na cześć polskich imigrantów przybyłych do Argentyny pod koniec XX wieku, natomiast takie teksty są chyba trochę na wyrost. Jest to po prostu jedno z wielu świąt w tym kraju, które raczej obchodzone jest jedynie przez potomków Polaków. Na wspominanej Tarinze powstała również Picardia, czyli uśmiechnięte emoji w okularkach, które daje kciuka w górę. Jest to mem mający na celu parodiowanie czyichś poglądów politycznych. Memy z tej serii zaczęły przypominać trochę Polandbole, bo tutaj również emoji te zaczęto kolorować w barwy flag różnych państw, żeby się z nich śmiać. Mem ten powstał w roku 2014 i już rok później zaczęły powstawać wersje po angielsku, a na 4chanie szybko zaczęto kolorować te emoji w barwy różnych krajów. Kolejny mem, który był swego czasu popularny w internecie, to Girl Explaining, czyli zdjęcie pary na jakimś festiwalu, gdzie dziewczyna krzyczy coś do ucha swojemu chłopu, którego mina jednak nie sugeruje, że jest on wybitnie zainteresowany tym, co ona gada. W przypadku tych memów mamy do czynienia z sytuacjami, kiedy to baby gadają facetom jakieś kompletnie nieobchodzące nas bzdury, na przykład to, że jej koleżanka w zeszłym tygodniu ubrała 2 dni z rzędu tę samą spódnicę do pracy, albo czy ma ładnie pomalowane paznokcie. Mem powstał w roku 2019 i stał się popularny w niehiszpańskojęzycznym internecie w roku 2022.
Główną bohaterką tego mema jest Denise Sanchez, która opowiedziała o genezie tego zdjęcia. Otóż ona nie mówiła nic swojemu chłopakowi, a śpiewała jakąś piosenkę prosto do ucha, gdy wyszli już z klubu, a że był to ranek, to wszyscy byli już potężnie zmelanżowani i chcieli wracać do domu. Jako ciekawostkę dodam, to Denise i ten facet nie są już ze sobą. Powiedzieliśmy sobie o kilku znanych Argentyńczykach, ale jakby mogło zabraknąć tutaj Jorge Bergoglio, czyli papieża Franciszka. Jak przystało na biskupa Rzymu, to jest on obecnie jedną z najbardziej znanych osób na naszej planecie, a przy tym Franciszek sam w sobie jest dosyć memiczny, w końcu doczekał się odcinka na tym kanale. Papież Franciszek zyskał popularność przede wszystkim ze względu na próbę odświeżenia wizerunku Kościoła, jak również dzięki dosyć interesującemu sposobie trzymania mikrofonu. Innym bardzo znanym Argentyńczykiem, którego charakterystyczne zdjęcie na pewno znacie, jest nie kto inny jak Che Guevara. Niektórzy mogliby pomyśleć, że Che to Kubańczyk, natomiast ten wielki rewolucjonista komunistyczny był Argentyńczykiem właśnie. Zdjęcie jego kudłatej mordy stało się bardzo popularne, można by powiedzieć, że stało się ikoną popkultury i ze względu na to, że wygląda fajnie, to sporo osób mogło nosić wizerunek Che niezależnie od tego, czy zgadzają się z jego poglądami, jak na przykład zamykanie osób homoseksualnych w obozach. Dlatego zanim nałożycie coś z Che Guevarą, to najpierw poczytajcie o chłopie i dopiero jak uznacie, że on był spoko i jednak wasze poglądy się pokrywają z jego, no to śmiało możecie nosić takie koszulki. I to tyle naszej wycieczki do Ameryki Południowej. Nie wiem, co sami sądzicie, czy w pojedynku z Brazylią na memy, to który kraj tutaj wygrywa. Dajcie znać o swoich opiniach w komentarzach, a ja jak kiedyś odwiedzę Argentynę, to na pewno dam znać, czy faktycznie jest tam aż tak źle z gospodarką. Na razie.